Proszę Państwa, TV24 Reporter Sky. Przed kilkunastu minutami tu się wydarzyła dość nieprzyjemna sytuacja. Mianowicie przed tym gmachem KFC jakieś złodzieje, tudzież bandyci, wyrwały pewnemu człowiekowi siatkę, w której coś tam się znajdowało. Drodzy Państwo, spróbujmy wejść tutaj, tu, gdzie kiedyś okładano człowieka tylko dlatego, że się postawił, dlatego, że poprosił o to, żeby, no właśnie, o to, żeby prawo było prawem. Proszę Państwa, Juventus to jest firma, która ma ochraniać ludzi, a się okazuje, że Juventus to jest firma, która potrafi bić ludzi. Dzisiaj tej firmy nie było w tym miejscu, gdzie człowieka okradziono. Było to kilkanaście, może 20-30 minut temu. Oczywiście tam, gdzie powinno to być, gdzie policja, sokiści i państwo z Juventusa powinni chronić to, tego nie było. Są tylko bezdomni, są jeszcze inni ludzie, którzy być może tu coś robili.
Tak jest, ja zostałem też pobity, okradziony.
Proszę Państwa, tak nie może być. Czy zarządca tego miejsca, które jest tutaj, zobaczmy, drodzy Państwo, tutaj przybliżmy, tak, przybliżmy, ja to robię celowo, dlatego że tu jest kamera i mnie tutaj też kiedyś pobito. Wzięto mnie poza obieg kamery po to, żeby nikt tego nie widział. A dzisiaj człowieka okradziono i ja się pytam, szanowni Państwo z PKP, czy wy Juventusowi płacicie za to, żeby Żeby, kochani, pilnował tego, żeby złodzieje mogli okradać ludzi? Czy na tym polega ochrona Juventusu? Nie mam tutaj wprawdzie reklamy tej firmy, ale to jest skandal, ponieważ Juventus mieni się ochroną całej kolei, przynajmniej tutaj w Gdańsku. Drodzy Państwo, ja to zauważyłem nieco dalej, nie tylko tutaj. Paręnaście minut temu,
Czy pan naszą prywatność kamerowe, tak?
moment,
Nie moment, tylko naszą prywatność, tak?
paręnaście minut,
My tu siedzimy, czekamy na pociąg, ty, pan tutaj kamerą jedzie do nas, tak?
nie,
Nie, jak nie, nie.
państwa mnie nie interesujecie.
No to na cholerę pan to kamerę kurwa do naszych kolegów.
Proszę pana, to my państwa nie kamerujemy.
No. Nie, państwo to na chuj pan to trzyma za przeproszeniem, no.
Dlatego, że tutaj kiedyś doszło do napadu i do kradzieży.
No dobra, że doszło, ale dlaczego pan nas kameruje?
Ale to nie dlatego, że państwa, dlatego, że to jest obiekt publiczny.
No dobra.
A jeżeli państwo jesteście...
Ale ja sobie nie życzę, żeby pan, kurwa, miał moje, kurwa, fotografii u pana, kurwa.
Ale to niech pan zniknie stąd, nie ma problemu.
Nie, jak nikt nie, to pan na pana, kurwa, tą kamerę, bo...
Nie.
Ale chuj pana, kurwa, kameruje.
Proszę pana, my pana nie kamerujemy dlatego, że...
Nie, pana nie. No. Pan się odsunie, nie? No, bo zaraz policja, kurwa, będzie.
Nie.
Po co pan, kurwa, mnie kameruje tutaj kolegów?
Ale to mnie, pan mnie nie interesuje, proszę pana.
Nie, ale co to miało chodzić? Ale panie, pan to wyłączy.
Tu dochodzi do pewnych rzeczy, które nie powinny mieć miejsca.
No dobra. No to pan to, a pana zamknie i to nas obchodzi.
Nie, pan mnie nie będzie, bo jeżeli pan mnie dotknie, to będzie dopiero przestępstwo.
No. No, przestępstwo będzie.
Tak.
Jak panu głowa zaraz spadnie.
Bardzo proszę, to proszę iść na policję.
Pan nie wyłączy, nie? Jak pan tu nie wyłączy, nie? Bo ja sobie nie życzę, kurwa, mojej prywatności, kurwa. Słucham? Cały czas, cały czas.
Nie, proszę pana, ja pana nie kameruję.
No.
Jak pan to określa.
Jeżeli pan nas też pilnuje, no to akurat to przeszkadza.
No. Proszę pana, my szukamy tych ludzi, którzy napadli na nas. Nic więcej.
No i gdzie pan go znajdzie? Pan mi wytłumaczy, kurwa, bo ja się wkurwiam. Pan mi wytłumaczy, kurwa, gdzie pan go znajdzie?
Proszę.
Pan mi wytłumaczy, kurwa, gdzie pan go znajdzie? Teraz tą kamerą tutaj?
Kogo? Nie, kochany, to nie o to chodzi.
Jak nie o to chodzi, kurwa, to o co chodzi?
Chodzi o to, żeby tych bandytów...
Dobra, a kiedy to było, kurwa? Rok temu, 2 lata temu. To na chuj pan mi pierdoli.
Nie. Pół godziny temu. Ja pana nie nakręcam, pan jest w porządku.
No.
Ja komentuję to, co nie powinno mieć miejsca tutaj, no.
No jak ja zobaczę, kurwa.
Nic pan nie zobaczy. Drodzy Państwo, dochodzi do właśnie takich przeróżnych scysji, zupełnie niepotrzebnych, dlatego że ci, którzy powinni chronić tego obiektu, tego nie robią skutecznie. Tu były pobicia i tak dalej. Pół godziny temu było okradzenie człowieka i oczywiście policja się pojawiła, pojawił się patrol Służby Ochrony Kolei, ale nie było tych państwa wtedy, kiedy to powinno być tutaj. Co to jest, żeby dziennikarz musiał być napastowany przez jakichś lumpów, za przeproszeniem, bo każdemu się należy to czy tamto. Ale wydaje nam się, że skoro ci państwo potrafią tak dobrze widzieć, że nie widzą tego, kiedy, a było to pobicie człowieka, mamy na to dowody, to na miłość boską niech również są obecni tam, gdzie ktoś kogoś okrada i tak dalej. Kochani, tak nie może być. Drodzy Państwo, to jest coś, co można określić jako prawo działające w dżungli. Tak nie może być. Czy PKP wie, co się tutaj dzieje? Po co jest tutaj policja? Po co jest Służba Ochrony Kolei i jeszcze jakieś inne służby, które się okazuje, że łatwiej im pobić dziennikarza, a to miało miejsce, jak działać w takiej sprawie, gdzie społeczność byłaby z tego zadowolona. Mili Państwo, to nie na tym polega. Może ja mam inne zdanie, ale jeżeli Państwo się ze mną zgodzą lub nie, to proszę uprzejmie kierować swoje uwagi na kanał TV24ReporterSky. Kochani Państwo, to nie na tym polega, żeby ludzie, którzy zwracają uwagę, że coś nie powinno mieć miejsca, byli jeszcze poszkodowani. I żeby brakowało tutaj, w tym miejscu, przy Dworcu Gdańskim, ludzi właśnie. Policja, SOK, Służba Ochrony, jeszcze coś innego i tak dalej. Drodzy Państwo, przecież to nie o to chodzi. Jeżeli Państwo uważacie, że coś jest nie tak, przyjdźcie tutaj.
Człowiekowi ukradziono pewne sprawy i nie mógł tego odzyskać. A ja się pytam, gdzie są te służby? Tylko dlatego, że myśmy zwrócili uwagę, nie ma dzisiaj winnych. Przyjeżdżają jacyś ludzie, którzy uważają, że wszystko jest w porządku. Gdzie jest policja? Gdzie jest służba ochrony kolei? Gdzie jest służba Juventus? To jest ochrona tego dworca, ochrona obiektów kolei. Kiedyś, kiedy pobito dziennikarza, to wszystko zrobiono po to, żeby nie dopuścić do skandalu. Drodzy Państwo, czy Juventus jest po to, żeby siedział gdzieś w tej chwili w jakiejś norze, za przeproszeniem, czy po to, żeby również patrzał przez... Zobaczcie, proszę Państwa, my to pokażemy. Kiedyś zarzucono, że tu nic nie jest widoczne, a jest to widoczne. Może kamera tego nie pokaże, ale tu podobno z trzech kamer pokazywano obraz pobitego dziennikarza. Dlaczego dzisiaj nie ma żadnego z tych panów, którzy powinni tutaj być? TV24ReporterSky stawia to pytanie po to, żeby uzyskać odpowiedź.
Pan szpicuje i kawałek dalej.
Dobrze, dobrze robią.